Cześć, ja jestem Domena, a przed wami drugi odcinek z gry Operator 911. Jesteśmy w Nowym Jorku w rozdziale drugim i to jest nasz drugi dyżur. Zastanawiam się, czy może moglibyśmy sobie tutaj coś ciekawego dokupić. Wydaje mi się, że fajnie by było kupić sobie... O, może być ten motocykl. Szczerze, może być motocykl. Bo on powinien się szybciej poruszać, szybciej docierać na miejsce. A czasami mamy gdzieś naprawdę daleko, więc fajnie by było to ogarnąć. Myślę, że możemy sobie też tutaj zarekrutować jakiegoś policjanta. Prowadzenie i celność. Dobra, ona się wydaje fajna. I tutaj też mamy prowadzenie i celność. Weźmy ich dwójkę tutaj. I na pewno chciałabym im kupić pistolety. I może ze dwie kamizelki kuloodporne. I mamy dodatkową jednostkę. Może byśmy sobie dokupili jeszcze jakiegoś strażaka, w sensie byśmy sobie tutaj zarekrutowali. Mamy dwóch strażaków. Dobra, nie widzę więcej strażaków. Dobra, to niech będzie dwóch strażaków. Proszę bardzo, do tych oto wozów jak najbardziej niech będą. I chciałam kupić jeszcze narzędzia. Dobra, tylko jedną skrzynkę mogę kupić, więc niech będzie. Proszę bardzo, apteczkę już nie mogę. Wydałam wszystkie pieniądze. Rozpocznijmy sobie nasz dyżur w takim razie. Ja kliknę, żeby się ten dyżur rozpoczął. Ja sobie ich tutaj w trakcie rozmieszczę. Proszę bardzo. Jeden chciałam, żeby był tu, jeden tutaj, karetka tutaj i straż też tutaj. No i proszę bardzo, mamy już tutaj pierwsze wyzwanie. I to jest co? Samochód blokujący ruch. No to jak najbardziej straż pożarna, proszę bardzo. Możemy przyspieszyć, bo na razie nic się ciekawego nie dzieje. Okej, tutaj mamy jakieś wyzwanie. Poważne zatrucie, także jedziemy do tego poważnego zatrucia. Okej, mamy telefon.
911, what's your emergency?
Tutaj mamy jakąś policję. Dealer narkotyków, to może być strzelanina, wyślemy posiłki. Halo?
Hello?
Dobra, rozłącz się i połącz ponownie.
Yeah, I'm leaving Adelaide. That's gonna be a 9.
Na pewno będzie jakaś strzelanina, więc jak jest dealer narkotyków, to...
13 King 84.
I co? I nie odebrał? Rozłącz się i połącz ponownie. Rozmowa zakończona. Ja im tam zaraz kogoś wyślę.
Będzie mandacik jak nic, proszę bardzo. Będzie mandacik, a tutaj coś się dzieje. Mandacik? No, będzie mandacik. Coś się dzieje, coś się dzieje, jest jakieś zgłoszenie, na które na pewno jest wolniej. Tutaj karetka jedzie, tutaj jedzie straż pożarna. Nawet niech jadą dwie jednostki. Policja może sobie jechać tutaj.
2247 West Monroe.
Dobra, i możemy przyspieszyć.
530, 10 5 that location.
Zagrożenie zaraz będzie rozwiązane. Utrata przytomności gdzieś jest. Potrzebna jeszcze pomoc. Ja nie wiem, jak oni tutaj dojadą. Dobra, niech spróbują dojechać. No nie wiem, co innego możemy zrobić tutaj do tego porodu.
Yeah, I'm leaving Adelaide. That's gonna be 951.
No trzeba wysłać karetkę.
Trouble going to the overtime.
Kiedyś dojedzie, prawda? Okej, mamy telefon.
911, what's your emergency?
Hello? There are some guys here fighting. Can you do something about it?
How many of them are there?
Jak dużo ich jest?
There are two of them.
Czy mają broń?
Did you see if they had any weapons?
No, I didn't see any.
Czy ktoś jest ranny?
Is anybody injured?
I don't think so. They've just started and they're mostly shouting and pushing each other.
Adres to nie sprawa. Może uspokój ich?
Maybe it's possible to calm them down. Do you think you could do that, ma'am?
I could try. What should I do?
You could tell them that the police are on the way, and if they don't stop, they're going to get arrested.
Hey! You, stop fighting! The police are on the way! Oh, it worked. They've stopped fighting and it looks like they're just talking now.
No i dobra.
Good job, ma'am.
Thank you. Bye.
To może ta karetka jednak szybciej dojedzie niż ta.
113 Lieutenant at 1011 on 1.
Wy też proszę tu ścigać może. Może szybciej pościgacie.
113 Lieutenant at 1011 on 11650 Hudson.
Tutaj jest co, przepraszam?
22.
O co tutaj chodzi?
7 ambulance house, please.
Ignoruj to. Ale coś tutaj się wydarzyło jeszcze. Właśnie. Tu jest karetka i tutaj policja. Dacie sobie radę, prawda? Za to przekroczenie prędkości dacie sobie radę.
39 Juliet 91.
Tutaj jest wypadek pijanego kierowcy. To proszę tam jechać. Tutaj mamy co? Atak serca. No to jedziemy do tego ataku serca. Do porodu jedziemy. Przekroczenie prędkości ogarniamy. Tutaj jadą. No i ten atak serca jeszcze. Dobra, możemy trochę przyspieszyć. Coś się dzieje, coś się dzieje. Zagrożenie. Tu niech jadą dwa wozy w sumie. Przyniosłam kamerkę tutaj w ten dolny róg, jak na pewno zauważyliście. Uznałam, że może tak będzie wam lepiej oglądać, bo tutaj czasami jednak coś wyskakuje i... Dobra. Jest tu policja? Jest, dobra.
911, what's your emergency?
I need an ambulance, paramedics. The woman's life is in danger.
Co jej zagraża?
Okay, how is she in danger? What's her medical condition?
I suspect there could be some internal bleeding, maybe even fractures. Come quick and take her to the hospital.
Jakieś obrażenia?
Do you see any injuries? How does she look to you?
Oh, she looks gorgeous.
What's the address you're calling from?
It's at...
Zaraz tam wyślemy policję.
What do you mean, sir? She just went through a serious accident, didn't she?
Tutaj jest bliżej.
What can I say? She always looks stunning.
Proszę pana, czy ona naprawdę potrzebuje pomocy?
Sir, does she really need medical help?
Yes, she fell straight from heaven.
Mhm. Konsekwencje fałszywych zgłoszeń.
Do you know the consequences of such prank calls? If somebody needs help, they might not get it because of you.
Hey dude, it was just a joke. You need to chillax a bit.
I'll send the police who are going to explain to you why they don't tolerate these kind of jokes in our line of work.
Okay, I'm sorry. Bye.
I tak to tam wysyłam. I teraz tak. Tutaj jest potrzebna pomoc. Tutaj też jest potrzebna pomoc. I coś jeszcze na pewno. Tu jest skręcona kostka. Tam wysłałam pomoc. Tutaj jest poród. I tutaj są policjanci. Aha, dobra, to tyle.
On my way.
113, Lieutenant.
No, dobra, przyspieszymy. I jak tam, panie żartownisiu? Ohoho, ale ich tutaj dużo jest. To niech przyjedzie jeszcze jeden tutaj może policjant. Nowe zgłoszenie. Coś tutaj płonie. Płonący śmietnik. Jedziemy. I tutaj też mamy jakieś zagrożenie. Też jedziemy. No trochę nam to zajmie. To jest jakieś większe zagrożenie, no ale trudno. Proszę bardzo, niech się policja tutaj wykaże. Jedziemy do kradzieży samochodu natychmiast. Telefon.
911, what's your emergency?
I was robbed. Bastard!
Dobra, gdzie to się stało?
Where did it happen?
In the Evergreen Forest, near the blacksmith's house.
Aha.
I'm asking for your real address.
Dobra, wyślemy tam policję. Nawet jeśli to żart, to dostanie mandat. Co zostało skradzione?
What was stolen?
My axe! I've been working for so long to get it.
Sir, were you assaulted? Was this a burglary?
No, just a shameless theft. The deal was, I drop the axe and he drops gold, but that bastard just picked the axe, didn't pay, and ran away instead.
Czy bezzasadne zgłoszenie?
Sir, events that happen in virtual worlds, they're not emergencies.
Gdzie ja tu pracuję ciężko. Uciekaj.
But it was a robbery.
Wyślijmy go na policję po prostu.
All right, I'll send the police to you.
Aha, nie, my mamy wysłać tam policję. Aha! To ja myślałam, że wyślemy jego na policję. Dobra.
Co się w takim razie tutaj dzieje?
2247 West Monroe.
Tutaj jest ten płonący śmietnik. Dobra, na szczęście coś się dzieje. Tutaj jest zagrożenie. Też tam jest wysłana kradzież samochodu. Okej. Uwięzieni w windzie. Ktoś tam jedzie i policja tam jedzie. Zupełnie niepotrzebnie wysłamy tam policję. Myślałam, że mogę jakby jego wysłać na policję.
30, 10-4, thank you. Reporting. I copy.
Chodź tu.
Going there. 30, 10-4, thank you.
Okej, nowe zgłoszenie. Co tu się wydarzyło?
I copy. Going there.
Picie alkoholu w miejscu publicznym. Dobra, to raczej strzelaninę tam. Nie, nie, nie.
On my way.
Ciebie chciałam tu wysłać.
Reporting. Heading over there.
Czasami się nie chce dobrze kliknąć, ale ta gra ogólnie jest bardzo dobra i ona jest bardzo wciągająca.
13.
Mnie ta gra wciąga niesamowicie. Mogę po prostu cały dzień siedzieć i wysyłać odpowiednie jednostki w odpowiednie miejsca.
13 King 4. 113 Lieutenant, at 1011 on 11652 Johnson.
Spędziłam trochę czasu przy tej grze,
Waiting for heading over there.
jak tylko ją <laughs> zainstalowałam i stwierdziłam, że dobra, spróbuję, może wam się też spodoba, może wam się będzie dobrze oglądało. <laughs> Jeśli nie, no to po prostu trochę pogram i zobaczymy. Nie będziemy kontynuować tej serii, ale na razie ja się bawię super.
Ready for the next case.
Dobra.
Ready for the next case.
Wszyscy są gotowi.
What are the orders?
Sprawa rozwiązana, sprawa rozwiązana. To jedna straż pożarna powinna być...
Heading over there. Case resolved.
Może niech pomoże.
I copy. Go.
O, tutaj jest, proszę bardzo.
You got any STO? What are the orders?
Karetka.
Heading over there.
Teraz. Coś się jeszcze dzieje. Coś, czego nie widzę. Coś, czego nie widzę. Tutaj jest kolizja.
Reporting. On my way.
Tutaj proszę jechać. Do zranienia ostrym narzędziem wysłałam ambulans. Do kolizji samochodowej już jest ogarnięta. I tutaj jeszcze jest samochód blokujący ruch. To może niech drugi też tam przyjedzie pomóc.
Negative.
Dobra. No to teraz już tylko przyspieszyć w sumie.
30, 10-4, thank you.
56-16.
No, już muszą tak dookoła jechać. Dobra, jak wam idzie?
Ready for the next case.
Okej, gotowe. Piosenkarz minus 1. Okej, czyli niepotrzebnie tam wysłałam, naprawdę. No ja myślę, że jednak potrzebnie. Kradzież broni minus 2. No to mogę się zgodzić, że niepotrzebnie. I zranienie ostrym narzędziem przedawnienia. Wydawało mi się, że wysłałam tam karetkę. Widocznie tak nie wysłałam. No moja skuteczność 65%, więc troszkę to wzrosło. Jeśli chodzi o moją reputację, to 49. Okej. Okej. Mamy rozdział drugi, dyżur trzeci. Co możemy zrobić w takim razie? Tutaj są wyposażeni, tutaj też są wyposażeni. Kupmy może jeszcze jedno narzędzie, na pewno bym chciała kupić. I więcej apteczek. Apteczki się przydadzą tak czy tak. W sumie to by się nawet przydała karetka, szczerze mówiąc, dodatkowa. Tak sobie myślę, nie wiem, może źle myślę. Ale myślę, że byłoby fajnie kupić tutaj jakiś... A i tak nas nie stać.
No dobra, no to na razie nic z tym nie zrobimy. Zostawmy to tak, rozmieśćmy jednostki i zobaczmy, co tutaj się dzieje. Jedna straż pożarna jedzie tu. Jedna straż jedzie tutaj. Tu mamy straż, karetkę, policję. Tu możemy mieć policję. Dobra, ja bym to tak zostawiła. To lecimy z tym dyżurem. O, tutaj już się coś wydarzyło. Co tutaj się dzieje? Włamanie do mieszkania. No i karetkę bym tutaj też chciała wysłać. Z włamaniem to może być jakaś broń, także jedźcie sobie tutaj razem.
I copy. Going there. On my way.
Nie, dają radę.
What are the orders?
Tutaj też coś się dzieje. Mamy amputowanie kończyn, dobra.
Over there.
Amputowana kończyna, no to jedziemy. Zobaczymy. O, tutaj też coś się dzieje. Co to może być? Picie alkoholu w miejscu publicznym. To sobie poradzą na spokojnie. Nie, no tutaj jest okej. To właśnie miał tutaj jakąś broń.
Police transport.
Telefon.
911, what's your emergency?
Help! There's a bat in my apartment!
Nietoperz? Otwórz okno.
Ma'am, you can help yourself here. Just open a window wide and turn off the lights. Before you know it, the bat'll be gone.
No way am I coming out of here.
So, what do you want me to do?
O nie, nie chcę.
Send Batman?
I don't care whom you send, just send someone.
You have to. I'm not going to send an officer over there. Your life's not in danger. It's not even an emergency. It's a bat in your house.
<laughs> Please.
Poradzi sobie pani, po prostu proszę to zrobić ostrożnie.
You can do it, ma'am. Just be careful, okay?
No, I can't. I really can't.
What's your address?
Pewnie powinnam się rozłączyć, co?
Okay, I'll send somebody to help. Just stay there, please.
Hurry!
113, Lieutenant, that's
Pewnie powinnam być bezwzględna.
If there's any FTO or recruit for that gun turning,
No ale co, miałam się po prostu rozłączyć?
Do you need that location?
Stop, stop, stop. Tutaj się coś dzieje, proszę państwa.
Reporting.
Co tu się dzieje? Przemyt narkotyków.
10-4.
Tu się przyda na pewno wsparcie.
2247 West Monroe. Reporting. Heading over there.
Chodź, ty jedź.
7R337 Vernon House, please.
A ty jak tutaj skończysz z tą interwencją, to poślę wtedy do tej pani z nietoperzem.
10-4.
D39 is going to be at 91.
Government intox.
Dobra, to ty jedź do tej pani z nietoperzem, a ty pojedziesz do interwencji tu, o. To jest co? Przejazd na czerwonym, no rzeczywiście.
On air, I'm on desk. 10-4.
No tak, tak, już właśnie wezwałam wsparcie.
1.
Jedź tu.
If there's any FTO or crew for that gun turning, give us some experience.
Oho, i teraz nagle tyle policji jest potrzebne.
Yeah, I'm leaving that plate. That's gonna be a 9 Trouble going to the other 10-11.
Ty jedziesz tu. Telefon.
911, what's your emergency?
Good evening. I have a problem with my daughter. She's screaming, breaking things, completely out of control.
Is your daughter hurt?
Czy pani jest ranna?
No.
Córka jest ranna. Co dokładnie się stało?
All right, ma'am, what's happening?
I just can't calm her down. She's pulling my hair. She's almost my height.
To nie jest sytuacja alarmowa.
Ma'am, it doesn't sound like a 911 situation. Please deal with your daughter yourself or call the education support.
But how? She breaks everything in her room. Send someone in. I need help.
Ja tu muszę wysłać karetkę. Tak jak mówiłem, to nie jest sprawa.
Oh, she broke.
As I said, ma'am, this isn't a 911 situation. Goodbye.
Well, thank you.
Teraz będę już bezwzględna. No i co tam z tym nietoperzem? Aha, nietoperz jest przeszkodą. Dobra, to policjant nie jest w ogóle potrzebny. Ja tam niepotrzebnie policjanta wysłałam. Szybko, szybko, bo to jest po prostu jakaś tragedia.
113, Lieutenant.
Jeszcze raz.
7.
Tutaj jedzie straż. Tu chcę... Niech jadą. Już? To jedźcie tu.
D39 is gonna be a 91. I pick up an intox.
I tu ma jechać karetka. Nie, nie, nie. Ty jedziesz tu. Karetka jedzie tutaj, tak.
Sorry, 10-4, thank you.
56-16 Craft Avenue.
Znowu jakiś pijany kierowca.
2247 West Monroe.
On air, I'm on desk. 10.
Waiting for instructions.
Dobra, wy już tutaj nie potrzebujecie być.
I copy. Going there.
Proszę stąd jechać. I proszę stąd jechać. Aha, nie możemy tego zrobić. No to dobra, to wy tam zostaniecie. W takim razie...
Sorry, 10-4, thank you.
Teraz tak, przemyt narkotyków.
You got any,
No, karetka już jedzie.
Reporting.
Dobra, to ta karetka jedzie tu, a my tam musimy znowu posłać policję.
On my way.
Jednak trzeba było, kurczę, więcej tej policji ogarnąć. Dobra, ta straż tylko mi przeszkadza. Niech oni się gdzieś oddalą. Tutaj pijany kierowca jadą. Jedni jadą tu, a wy jedźcie tu. Tutaj nie ma czasu na jakieś patrolowanie. No i tą policję chciałabym bardzo wysłać tutaj.
Ktoś jest jeszcze pod ostrzałem, to nie wiem, jak my to rozwiążemy. Tutaj jest kradzież samochodu, no nie wiem, dobra, spróbujmy. Tutaj karetka, no to jechać, jechać. Jak wam tu idzie? 40 sekund, no.
Reporting.
Dawać, dawać, w takim razie skończcie to. I trzeba jechać tutaj.
Suspects in custody, requesting transport.
A, jeszcze potrzebny transport. Dobra, odbieramy telefon.
911, what's your emergency?
Hello? Oh, yeah, hi. I have a problem. I ordered a pizza and it's too damn spicy.
Are you sure you've reached the right number?
Damn. Sure.
Is this a joke?
Yo, do I sound like I'm joking? Pizza is never a joke.
This isn't a police matter, sir. Tell you what, call the place where you got your pizza and complain to them, all right?
I tried, yo, but they told me to fuck off. It was very rude. Can some officer come and help me?
Proszę nie zajmować niepotrzebnej linii.
Sir, you're tying up a 911 emergency line with a non-emergency call.
Think how you would feel if it was your pizza. <laughs> Oh, I'm disappointed, dude. May your pizza never be too spicy. Peace.
Dobra. Teraz tak, tutaj potrzebny jest transport, którego naprawdę nie mam jak zapewnić. Jak tu wam idzie? No to ta jednostka tutaj policyjna mogłaby jechać tu. Albo do transportu. Jadą tutaj do tego transportu. Dajecie radę? No muszę to troszeczkę tak jakoś... No.
If there's any FTO or
Injured on board.
Akurat powinna karetka przyjechać i będę mogła zabrać stąd policjantów. 4, 3... No dalej, dalej.
5 DVO, 10-5 that location.
No dobra, zaraz przyjedzie tam ktoś.
Alade Road.
Dobra, oni jadą tutaj. Tutaj jest sytuacja opanowana, to... Nie, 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 nie. Wy jedziecie tu. Ta karetka jedzie tu. A, bo ja sobie tutaj mogę... A mogę to zmniejszyć? Niestety nie mogę tego zmniejszyć. Dobra. Tutaj jest potrzebny transport. No to zrobimy to jeszcze inaczej. Zaraz mi tu ucieknie. Tutaj jest ktoś jeszcze potrzebny. No co wam tak to powoli idzie? Już nie mogę. Dobra, ty jedziesz tu szybciutko. Tutaj sobie ratownicy poradzą z tą interwencją.
If there's any FTO, order crew for that gun turning, give us some experience.
Chyba że jednak prędzej sobie... Albo zrobimy tak, ty jedziesz tu, ty jedziesz tu. To jak będzie? Ogarniemy to jakoś? Dobra, ty przyjedziesz pierwszy, ty jedź tu. Dobra, tam już coś w ogóle zawalone. Już nic na to nie poradzę. Dawaj, dawaj. Dobra, to ty jedziesz tu. A tutaj na pewno jest... O właśnie. Oni pojadą, nie wiem, powiedzmy tu. Tu. Ty jedziesz tutaj. Dobra.
911, what's your emergency?
Hello? I hear a lot of noise coming from the apartment next door. It's keeping my kids up. They can't get to sleep. Can you do something about it?
Adres?
What's the address you're calling from?
My house is at... I'm in Unit 6.
Do you know what's happening at your neighbor's place?
Coś się dzieje?
Some kind of a party, I guess. I hear a lot of voices and loud music.
Did you try asking them if they could turn down the music?
Are you sure it's safe? They don't sound like reasonable people. To be honest, I'm a bit scared of them.
Could you tell me why you're not feeling safe?
No.
While I was going to my apartment, I saw a guy leaving my neighbor's place. He was acting weird. Very weird. Like maybe he was on drugs.
Dobra.
I have emergency services on the way. Stay at your apartment and stay calm, okay?
Thank you. I'll be waiting at my place. Bye.
If there's any FTO, order crew for that gun turning, give us some experience.
Więc tak, tutaj przyznany mandat i pomoc medyczna. Oni pomagają też, bo mają tą apteczkę, coś tam pomagają, pomału, pomału, ale coś pomagają. Tutaj, a tutaj mamy teraz rannych policjantów, więc nie wiem w ogóle. Coś ta zmiana była trudna.
Ready for the next case.
Dobra. Kieszonkowiec, pracujemy nad tym. Tutaj też dalej nad tym, okej. Tu jedziemy. I karetka. Tu jest chyba najbliższa. Już? To teraz tu.
Sorry, 10-4, thank you.
No, proszę bardzo. Bardzo dobrze, że wysłałam aż dwa. Gdzie jest transport policyjny potrzebny? Coś słyszałam. Tutaj. A dlaczego wy nie możecie tego zrobić? A, bo to nie jest radiowóz?
Order crude for that gun turning Gibson experience.
A czekajcie, bo tutaj jest potrzebna też pomoc. Potrzebny transport policyjny. No to słuchajcie, no to trzeba będzie się chyba jakoś zamienić, bo nie wiem jak inaczej. A ty możesz jechać tu pomóc. Nie, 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 no ty jedziesz tutaj, a ty jedziesz tutaj.
I copy. Going there. What are the heading over there?
A tutaj jedzie karetka. Jak przyjadą, to może szybciej pójdą te mandaty. Czy coś. Gdzie żądacie wsparcia? Tu? No przecież wysłałam. Dobra, ty jedziesz tu, ty jedziesz tu.
On my way to the hospital. Waiting for instructions.
I tu na pewno jest potrzebna karetka.
On my way.
I tu jest potrzebny transport, no to zaraz. Tu jest dobrze.
10-4.
Jedź tu.
Injured on board. Standing by.
Dobra, rozwiązane. Tutaj jest potrzebny transport do szpitala, więc jedź tu.
Reporting. I copy. Going there.
Dobra, zostało nam jeszcze...
Yeah, I'm leaving that.
A, tutaj jeszcze coś się wyda... A, przecież to sekundę trwało. Chciałam tutaj wysłać, ale widzę, że jednak się to nie udało. Potrzebny transport, no dobra.
16 Craft Avenue.
No i co? Ile jeszcze tutaj pojazdów ma być, żeby pomóc tej kobiecie?
247 West Monroe.
Potrzebny ambulans.
113, Lieutenant.
Co, nie ma tu ambulansu?
Requesting air situation.
Jedźcie mi stąd. To jest... No to nie są ambulanse? To co, ten jest potrzebny? No ile mam ich tu wysyłać?
10-4.
Założono pożar domu? Gdzie jest pożar domu?
Yeah, I'm leaving that. That's gonna be
No przecież są tu dwa ambulanse. Może jedź, odwieź. I teraz wróć. Dobra.
What are the orders?
Już ogarnęłam, o co chodzi. Tam są jeszcze takie kwadraciki. Co źle zrobiłam? Kieszonkowiec się przedawnił, no nie dziwię się, ale szczerze mówiąc, jedno przedawnienie, a tyle się działo, zdecydowanie musimy sobie ogarnąć jeszcze jedną jednostkę policji. I szczerze mówiąc karetkę też, więc coś się wymyśli. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zapraszam Was do zostawienia komentarzy i lajków. W opisie znajdziecie link do mojego Instagrama, do Twitcha oraz do playlisty z tej gry. Mam nadzieję, że jeszcze pojawi się parę odcinków. Mam nadzieję, że będzie Wam się to podobało. Trzymajcie się ciepło i pa pa!